Uwaga, to nie jest kolejny nudny kurs. W tym miesiącu nasi operatorzy i fotografowie zarobili po kilkanaście tysięcy złotych każdy i Ty możesz zrobić to samo.
Jesteśmy jedną z największych firm produkującą zdjęcia i filmy eventowe w Polsce i mamy setki zadowolonych klientów.
I teraz chcemy się podzielić tą wiedzą z Tobą.
Nasza akademia to nie tylko ponad sześćdziesiąt merytorycznych lekcji, bo dodatkowo
dostęp do naszej społeczności oraz zleceń foto i wideo.
Praktyczne porady prosto z planów zdjęciowych.
Gotowe luty do filmów i presety do zdjęć.
Certyfikat ukończenia kursu.
A co najważniejsze,
najlepsi z Was dołączą do naszego zespołu.
I pojadą z nami na płatne zlecenie na event. To wszystko w cenie jednego dnia pracy operatora lub fotografa.
Dołącz do nas już dziś i zacznij zarabiać na swojej pasji.